Popularność to dziwka, można się szybko zakochać. Nie jeden dzban w to wpadł i zrobi wszystko na pokaz. Fame się zmienia jak moda, wielu się pręży jak kurwy. Mi palma odbije wtedy, gdy zagram w tenisa w dżungli. Za nami trupy, przed nami szczyty, na niebie Swaróg. Nienormalne produkcje jak w czasach na nielegalu. Prowadzę armię denatów.
Siema, siema, witam was na kanale Odkrywca Żbik. Dzisiaj nie z Deusem. Deusa już nie mam. Deus mój poszedł w świat. Ja dzisiaj mam do zabawy taki oto sprzęt. On już był, się pokazywał. Jest to anfibio Makro Nokta. Dzięki Arkowi za użyczenie. Ja sobie go sprawdzę. Jak mi podpasuje, to może będzie ten, może będzie inny wykrywacz, także będziemy sobie go tu sprawdzać. Jak podpasuje mi, to zobaczymy, no, jak to tam będzie. Pierwszy jakiś tam fant. Wiadomo, wczoraj namiętnie testowałem instrukcję. Nie wszystko poszło tak, jakbym chciał. To jest nowy sprzęt, inne dźwięki całkiem, jest troszkę inaczej. Samo strojenie to już też inaczej trochę wygląda, ale coś tam wpadło. Jest to chyba miedziane, coś takiego. Jakiś drucik, ale pierwszy artefakt nim jest. Z Deusa został mi <clears throat> z Deusa został mi pointer. Z Deusa został mi pointer jak na razie. Zobaczymy, może jeszcze wrócimy. Nigdy nic nie wiadomo, jak to tam będzie. Co to jest taka miejscowa już przełażona ogólnie. Także fantów tu się tam nie spodziewam jakiś, ale może coś tam wyskoczy, może coś tam szarpnie sprzęcior fajnego. Chociaż mówię, moja na razie znajomość tego wykrywacza jest na bardzo niskim poziomie. Na razie jestem w szoku. <laughs> Dobra, to tymczasem. <laughs> Oho, Reksio, patrz! Pierwsza monetka. <laughs> Czekajcie, przełożę, bo tu mam plajstra. Chyba fenol. Oj. Jest. Jeden. Jeden. No, jeden fenol. Hehe. Nie wiem, przeorane, może dlatego. No ale nie aż tak płytko, tak normalnie. Mokra ziemia dosyć. Ha, ale pierwsza jest. Także ekstra, nara. <laughs> Odaro do mnie przyszedł, miał nie kopać i coś.
Panie, jak tam pana nokta?
To nie moja, <laughs> pożyczona.
<laughs> Dobra.
Dostałem wypożyczone, o tak.
Aha. A moja czarna ta. Czarny kanarek, że tak powiem.
Nie czarny kanarek, to nie kanarek.
Nie, no się śmieję. No tak się śmieją z garetów, że dla niektórych to wszystkie garety to są.
Czekaj, coś znalazłem jeszcze. A ja mam fenolka jednego znalazłem i...
No i jak ktoś powie, że Adpro ma chujową separację, to ci pokażę, co znalazłem.
O tego.
O, proszę, tutaj kłębek włosów. <laughs>
Głonowe? Tak.
Z końskiej dupy.
Tak. Rozpinał rozpór i wyciągnął z włosami.
<laughs> Ale słuchaj, i patrz, no kurna.
No pokazuj. Tylko nie rób tak za dużo, kurwa, kurwa.
Nie, w drupa.
Kurwa, kurwa nie mów.
Nie, tam szukałem akurat, gdzie są cały ciąg drutów kolczastych.
Fenola masz.
Nie wiem, to ten jest strasznie zjedzony i jak wyschnie, może fenol.
Fenol.
A tutaj, zobacz, w drutach kolczastych, tadam!
Wow.
Kopieja. Nie wiem, tylko bo nie było w ogóle czytelne, teraz zaczęło podsychać, to jest chyba sreberko.
Ale zajebista. No.
Nie?
Nie, to jest nie, no zobacz na bok.
Miedziuch robiony?
Tak, tak, normalnie.
Może być proszę 5 kopiejek.
5.
To nie wiem, czy nie było srebrne.
5 kopiejek. A wiecie czemu mi się... Nie, to na pewno nie jest, bo widać tutaj. Wiecie czemu się cieszę? Czemu się cieszymy? O tak.
Przecież
Czemu mi tutaj zaschło już w ryju, muszę się napić. Bo u nas fenoli jest dużo, a kopiejek jest mało. Ja mam ze 3 kopiejki. Pojechałem tam na zlot, na Lubelszczyznę i znalazłem pierwszą kopiejkę swoją, się cieszę.
A ja raz znalazłem. A takich jeszcze w życiu nie.
Ta jest ładna, no, duża. Dlatego mamy podnietkę. Dobra, lecimy z darem. Fajny fant. Zazdro! <laughs> A ja idę. Walczyłem z dostrojeniem tutaj do gruntu, żeby to poprawnie zrobić, ale dostałem instrukcję tutaj od Arka drogą messengerową i telefoniczną. Także sobie tam jakoś tam poradziłem. Ergonomicznie na razie jest super, fajnie się z nim chodzi. A jak zobaczymy dźwiękowo, to na razie jest kosmos, mówię. Inne dźwięki, inne troszkę ID, tam staram się nie patrzeć, no ale muszę, bo to jest nowy sprzęt, także dla mnie. Także trzeba na to zwracać uwagę. Dobra, tymczasem. Dołek taki nie za płytki.
Dobrze, żeby z kablem.
I wpadł. O, ty jeszcze jest coś, sprawdź.
Gdzie?
No w tej kupie. No, tutaj. Ale czekaj, bo mnie ten, nie mogę nic mówić. Bo już <laughs> nagrywam. Fening wleciał i jeszcze coś tam pika. O. Może dlatego przyłamywało, raz było ten. O. Co to jest? Od bluzy. <laughs> Dwa w jednym.
JP, Jan Paweł.
Ta jeba. Jan Paweł. <laughs> Chciałem powiedzieć, ale się ugryzłem w język. <laughs> Tak, Jan Paweł. <laughs> <laughs> Czyli dwa sygnały miałem, dlatego tak mi dziwnie może przeskakiwało.
Święty Fenik trafiłeś.
Tak, a to jest 360 część talara, ten fenol. Wychodzi 1800 chyba 49 rok. Cieniutki papierek już zeżarty.
Mówiłem, że medalik.
No, no. Ale już mam skarbów tyle.
Oddawaj medalik, ja znalazłem.
No masz.
Masz, dobra, bo będziesz płakał.
<laughs> To już dziękuję, już mi lepiej. <laughs> Dobra, tymczasem. Jest mokro, tak. Sygnały właśnie mówimy, że górę zlało i sygnały ładnie. Troszkę ta przewodność jest lepsza w gruncie. W gruncie. A tutaj patrzcie. Turururu. Turururu. Jaki ładny guziczek. Szkoda, że bez łóżka. Także świetnie. Superancko. Dobrze. W miarę to wychodzi. A tyle razy tu chodzimy i zawsze coś wyjdzie. Także sprzęt, pogoda, duże ma znaczenie pogoda. Myślę na to, co danego dnia wychodzi. Nawet na tej samej miejscówce. Bo zazwyczaj jest tutaj skała. Ale świetna. Nawet widać jakieś tam detale. Elegancko. Turururu. <laughs> Kolejna monetka. Dołek średniawy. Ale sygnały stabilne. Jak już najedzie na monetkę, to bardzo. Jak coś rozjechanego, jakiś drut, to taki paparuch. Ja chodzę na tu, na... Może nie widać. A tu na 5 tonach. Sobie nim. To jest pewnie fenol albo Fryderyk Wilhelm. Tak mi się zdaje. Ogryzek coś by trzeba było domyć, ledwo widoczny. Coś tu tam wychodzi. Ale jest podkreślona data, czyli fenol 1800 któryś. One takie wychodzą. Ten jeszcze w miarę jest, nie? Jakiś tam że czytelny. No będzie 1800 chyba 40 któryś. Może siódmy. Nie wiadomo. Ale wychodzą monetki, ja jestem zadowolony. Nie jest źle na 5 tonach. Myślałem, że będzie gorzej. Te dźwięki będą jakieś tam gorsze. Nie jest to żaden kłopot. Dobra, lecimy dalej, bo się zawiesiłem. <laughs> Cześć. Nokta Makro Anfibio Multi. Dzisiaj w roli głównej. Miejscówka dosyć przetrzepana, mówię. Ale jak widzicie, coś wyszło. Makaronu dzisiaj sporo. Jakaś taka klamerka. Żelastwo wyszło.
Prawie sama amelinium to jest, co to mamy? Ołów jakiś. To będę musiał obstukać, zobaczyć, co to jest dokładnie. Część łyżeczki taka, czy widelca. Od bluzy. Zapinka. To nawet nie wiem, co to za wałek. Taki mały. Ten guziczek fajny. Wyszedł, taki z koroną. I te trzy monetki to są fenole. To jest jeden fenik. 360 część talara. Jeden fenik. 1849. Już ogryzek. No i drugi ogryzek pewnie też fenol. Obraciak traktorem daje. Pewnie go słyszycie gdzieś tam w tle. Co, czyli coś znalazłem, nie jest tak źle, nie jest tak źle. Jakieś tam instrukcje, wskazówki dostałem od Arka, do nich się tam zastosowałem, zaczęło coś tam wychodzić. Ogólnie sprzęt, nie wiem czemu, może mówię, jak go miałem wcześniej w rękach z Adasiem, w sumie sam jak go założyłem, to po 10 minutach go oddałem, dźwięki te mnie zabiły, ale ja byłem na kat morderca mnie męczył, także dlatego ściągnąłem go. Nie wiem, czy go jeszcze wtedy dobrze ustawiliśmy, czy go Adaś w sumie dobrze ustawił. Ale co, ja dzisiaj na 5 tonach sobie chodziłem, nie za dużo tam mieszałem, z Isatem też, chociaż dało się na jedynce chodzić tutaj, go obniżyć tutaj. I co, przyjemnie dosyć, to jest, nie jest taki ciężkawy, bo to jest kilo 700 chyba. No na pewno cięższy od Deusa jest, ale dosyć mocny, tutaj nic nie skrzypi, nic nie tego. Nic nie skrzypi, nic nie lata, te zapinki są dosyć mocne. Stelaż ogólnie jest takiej konstrukcji, że to nie ma prawa się tam jakoś tam wyginać, ani poddawać. Dosyć to wszystko jest grube i masywne. Także jeżeli chodzi o ergonomię, jest tutaj świetny. Może ta pucha trochę taka duża jest, ale jest dosyć fajnym wykrywaczem, jeżeli chodzi o konstrukcję. I przyjemnie dosyć te dźwięki, nie są aż takie jakieś tam. No zobaczymy, no mówię, co to jest moje pierwsze wyjście. Może jestem trochę tam podjarany tym, że go mam, że sobie mogę z nim pochodzić. Co będzie, zobaczymy. Czy ja zostanę z nim na dłużej, to też zobaczymy. Wy będziecie to widzieć na kanale na pewno, no bo będę taki wtedy sprzęt pokazywał wam i będę z nim chodził.
Chodziłem w takim tutaj śmietniku, gdzie jest żelastwa trochę. Jeżeli był kolor, był słychać cały czas żelazo. Jeżeli kolor się pokazał, też to było słyszalne. Nawet kopałem tam. Czyli separuje dosyć dobrze. Na pewno jest głęboki sprzętem, bo te cienkie fenole dosyć głęboko wychodziły. Na pewno jest głębokim wykrywaczem. Chociaż mówiłem, dzisiaj gleba jest mokra, to też jest na plus do zasięgu. Jakby nie było. Jak będzie sucho, to będzie to inaczej na pewno pokazywało. No co, pierwsze wrażenia fajne. Ja jeszcze ze 2-3 wypady na nim zrobię na pewno. Czy będę to nagrywał, to zobaczymy. Może zabierzemy go na plażę, jak się uda. Z Adasiem, jak się zgadamy, to gdzieś tam wyskoczymy. Jak nie, to pojedziemy tutaj na Zalew Wiślany i zobaczymy, co on tam wyhaczy, jak się zachowuje na tej plaży. Co, ja się z wami dzisiaj będę żegnał. Jeszcze planuję tutaj uderzyć z magnesem neodymowym w tygodniu. Pod koniec w sumie tygodnia. Czekam tylko na linę i na zapinki. Jak to przyjdzie, montuję i gdzieś tam na rzekę, czy tam jakiś basen skoczymy sobie i jakiś tam odcineczek nagramy na pewno. Co, ja was wszystkich pozdrawiam, pozdrawiam wariatów, Polską Grupę Poszukiwaczy. I co, i do następnego. Trzymajcie się, hej.